A co to, moi drodzy, ja tu robię sobie w regularnym odcinku na tej mapie, która jest, jak wiecie, jak stali moi widzowie wiedzą, przeznaczona do live'ów. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w tym krótkim i nietypowym odcinku, dlatego że dzisiaj chcę wam coś pokazać. Tak, tam jest ten kibel na farmie, ale to nie. Dzisiaj, moi drodzy, chcę wam pokazać to pole. Tutaj wyrósł nam owies i to jest informacja, na którą pewnie wielu z was czekało. Mianowicie najbliższy live odbędzie się 5 lutego, czyli w najbliższą sobotę o godzinie 18. Jest to sobota, nie niedziela, inny dzień niż ostatnio. W każdym razie jest to weekend. Zobaczmy sobie jeszcze może gdzieś tam na drugą część pola, bo z tego co wiem, wyrosło nam też, moi drodzy, sorgo, także będziemy mogli wreszcie zrobić sobie odcinek pod tytułem Kury żrą sorgo. Sobota, godzina 18. Zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie, jak widzicie, tu chwasty się już puściły. No a moi drodzy, tu mamy sorgo, które jest gotowe do zbioru, więc nic tylko ruszać, moi drodzy, tym oto kombajnem. Kusi mnie, żeby to zrobić już teraz, ale nie. Ten kombajn poczeka, moi drodzy, do soboty i wtedy go uruchomimy. Przypominam raz jeszcze, sobota o godzinie 18 będziemy na live sobie grać na tej mapie, na mapie No Man's Land, którą możecie znaleźć oczywiście w ModHubie. Do zobaczenia w sobotę 5 lutego o godzinie 18. Trzymajcie się, cześć!